Hejka, tu znowu Ada. Przygotowanie do dzisiejszej jazdy wymagało bardzo dużo wsparcia ze strony osób trzecich. Tak jak wy teraz możecie wspierać ten kanał, ale przejdźmy do konkretów. Wsparcie było mi potrzebne, ponieważ mam dzisiaj jazdę na koalu. Zapewne pamiętacie, że spadłam z koala, złamałam rękę, przez co przez długi czas nie mogłam jeździć konno. To spowodowało, że miałam traumę, głównie jeżeli chodzi o jazdę na nim, bo już kilka razy próbowałam na niego wsiąść, niestety nie kończyło się to zbyt dobrze, jeżeli chodzi o mój psychiczny stan. Tym razem jestem dobrych myśli, mam trochę inne nastawienie już gdy na nim siedzę. Przez chwilę przeszło mi przez myśl, żeby założyć kamizelkę, którą kupiłam specjalnie na cross, ale doszłam do tego, że chcąc ją założyć, rozważałam opcję, że mogę spaść ponownie z koala. A takiego nastawienia właśnie chciałam się wyzbyć. Ale jak wyglądał proces przekonywania siebie do koala? Cały czas bałam się faktu, że spadnę i znowu coś sobie zrobię. Powoli zaczynałam skakać na innych koniach, wyzbywając się tego uczucia. Przychodziłam do koala albo po prostu patrzyłam na jazdy na nim, żeby nie czuć się nieswojo przy nim. Praca z kompletnie nowymi końmi jak Amber i Pirat dały mi ostatecznie pewność siebie, by wejść w końcu na koala. Tak naprawdę do ostatniej chwili nie wiedziałam, jak to będzie i nie mogłam nic na to poradzić. Ale ostatecznie jest dobrze. Zresztą widzieliście, że już mi brykał i szczerze wam powiem, że popłakałam się wtedy ze szczęścia, że znów mnie cieszą jego bryki. To, co teraz widzicie, to staramy się zrobić półwolty i wolty synchronicznie, przygotowując się do końca jazdy. Przy rozstępowaniu koni instruktorka i znajomi zaczęli mi klaskać. Czułam się przez to trochę niezręcznie, ale wiedziałam, że to objaw ich wsparcia i dumy. Się udało. Po jeździe koal został wygłaskany i dostał ode mnie smakołyk. Jestem szczęśliwa, że traumę mam już za sobą. Żal mi było, że nie mogę jeździć na koalu, bo był jednym z moich ulubieńców. Odcinek, mimo iż był bardzo krótki, to dla mnie miał on ogromne znaczenie. I to na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!